Cienki, sztywny, metalowy pręt o długości L i masie M zawieszono za końce na dwóch cienkich, nieważkich i nierozciągliwych drutach o długości L każdy. Drugi koniec każdego z drutów jest przymocowany do poziomego sufitu, a punkty zamocowania są również w odległości L od siebie. Czyli w stanie równowagi druty i pręt tworzą trzy boki kwadratu, przy czym dwa boki są pionowe, a jeden poziomy. Patrz rysunek. Punkty zawieszenia są połączone ze sobą elektrycznie poprzez kondensator z dołączoną do niego szeregowo idealną diodą. Układ znajduje się w stałym, jednorodnym, poziomym polu magnetycznym o indukcji B. Przy czym pole magnetyczne jest równoległe do poziomego pręta, gdy jest on w stanie równowagi. Pręty obrócono wokół osi pionowej przechodzącej przez środek o mały kąt alfa 0, a następnie swobodnie puszczono. Wyznacz napięcie, do jakiego naładuje się kondensator. Pomiń pole magnetyczne wytworzone przez płynący prąd oraz straty energii. Energia, jaka zostanie zgromadzona w kondensatorze, jest znacznie mniejsza od energii drgań mechanicznych układu. Przyspieszenie ziemskie wynosi G. Uwzględnij, że dla x dużo mniejszego od 1 mamy tutaj wzorki przybliżające kosinusa i sinusa, czyli będziemy musieli skorzystać z przybliżenia małych kątów, najprawdopodobniej. No dobrze, popatrzmy na rysunek dołączony do treści zadania i zastanówmy się, co dzieje się w tym układzie. W momencie, kiedy wychylimy pręt, domyślamy się, że zacznie on w jakiś sposób drgać. I w momencie, kiedy będzie drgał, no będziemy mieli przewodnik poruszający się w polu magnetycznym, więc najprawdopodobniej pojawi tam się jakaś siła elektromotoryczna, te ładunki zaczną się poruszać i będziemy mogli najprawdopodobniej w pewnym sensie potraktować tą całą ramkę, drgającą ramkę, jako pewną baterię, która jest dołączona do układu. Czyli z elektrycznego punktu widzenia o całym tym dziwnym układzie możemy myśleć jako o zwykłej baterii, która jest dołączona do diody oraz kondensatora. Najprawdopodobniej ta bateria może nie będzie aż taka zwykła, ponieważ napięcie na niej raczej się będzie zmieniało w czasie. I teraz w momencie, kiedy ta bateria będzie usiłowała wymusić taki przepływ prądu, to dioda nie będzie jej w żaden sposób przeszkadzała. Będzie zachowywała się, jakby była zwykłym przewodnikiem, przez który ten prąd sobie przepłynie, ładując kondensator. No i teraz z drugiego prawa Kirchhoffa widzimy, że napięcie na baterii będzie musiało być równe napięciu na kondensatorze. Nie mamy w tym układzie żadnego oporu, więc ta odpowiedniość tutaj będzie 1 do 1. Napięcie na baterii jest dokładnie równe napięciu na kondensatorze. Jeżeli natomiast bateria spróbowałaby wymusić przepływ prądu w kierunku przeciwnym, No to niestety jej się nie uda, bo w takiej sytuacji dioda będzie zachowywała się jak dziura w obwodzie. To oznacza, że nasz kondensator będzie mógł się jedynie ładować, nie będzie mógł się rozładowywać. Dodatkowo widzimy od razu, że na lewej okładce zgromadzi się ładunek dodatni, na prawej ładunek ujemny. To już bardziej jako ciekawostka, najprawdopodobniej nam się to nie przyda do rozwiązania. To, co jest ważne, to to, że kondensator może się tylko ładować, a nie może się rozładowywać. W związku z czym napięcie, do jakiego naładuje się kondensator, będzie równe maksymalnemu napięciu, jakie zaobserwujemy na baterii. Także naszym celem w tym zadaniu będzie wyznaczenie właśnie maksymalnego napięcia, jakie wytworzy się w układzie w związku z drganiami. Określenie, co się będzie działo w momencie, kiedy ten układ będzie drgał, może się wydawać bardzo skomplikowane. No bo przecież mamy tutaj część mechaniczną i elektryczną, które są w jakiś sposób ze sobą sprzężone, prawda? W momencie, kiedy układ drga, to przepływa prąd, który ładuje kondensator. Ładuje kondensator, to znaczy, że zabiera energię kinetyczną drgań i zamienia ją w energię pola elektrycznego w kondensatorze. Na szczęście wiemy z treści zadania, że energia zgromadzona w kondensatorze jest pomijalnie mała w porównaniu z energią drgań. A to oznacza, że część mechaniczną tego układu, że same drgania możemy rozważyć w odłączeniu od części elektrycznej. Czyli możemy powiedzieć, że część mechaniczna będzie wpływała na część elektryczną, ale część elektryczna nie będzie wpływała na część mechaniczną. I świadomość tego faktu szalenie ułatwi nam obliczenia. Czyli prześledźmy, co spróbujemy teraz zrobić. W pierwszej kolejności spróbujemy wyznaczyć ruch układu. Dalej postaramy się wyznaczyć strumień pola magnetycznego, który będzie przechodził przez nasz obwód. Domyślamy się, że ten strumień pola magnetycznego będzie zmieniał się w czasie, w związku z tym skorzystamy z prawa Faradaya, aby wyznaczyć siłę elektromotoryczną. Znając siłę elektromotoryczną, będziemy w stanie wyznaczyć jej maksymalną wartość. To będzie właśnie wartość napięcia, do jakiego naładuje się nasz kondensator. No dobra, mamy plan działania, także zaczynajmy. Aby ustalić, w jaki sposób rusza się ten układ, będziemy musieli się zmierzyć ze skomplikowanym trójwymiarowym rysunkiem. Taki układ nazywa się wahadłem torsyjnym, wahadłem skrętnym. Tak naprawdę matematyka opisująca to wahadło jest bardzo podobna do matematyki wahadła matematycznego czy wahadła fizycznego. Całe rozumowanie, które tutaj przeprowadzimy, będzie bardzo podobne. Jedyna trudność, jaka się pojawia w przypadku wahadła torsyjnego, no to jest trójwymiarowość. Będziemy się musieli zmierzyć z dosyć skomplikowanym trójwymiarowym rysunkiem. Także, aby ułatwić nam zadanie, aby ułatwić nam dostrzeżenie, co tutaj się dzieje, narysowałem dwie płaszczyzny. Obie te płaszczyzny są tak jakby równoległe do nas. Są takie płaszczyzny, które sobie wyobrażamy. I teraz na jednej z tych płaszczyzn będzie znajdował się jeden z przewodów, W momencie spoczynkowym, w chwili spoczynkowej. Na drugiej z płaszczyzn z kolei będzie znajdował się drugi z przewodów. Czyli możemy powiedzieć, że w chwili spoczynkowej ten pręt na samym dole będzie dotykał obu płaszczyzn swoimi końcami. W momencie, kiedy my wychylimy pręt z położenia równowagi o ten mały kąt alfa, o którym nam powiedzieli w treści zadania, no to układ przekształci nam się do takiej postaci, gdzie ten punkt będzie leżał na środku naszego układu, na osi obrotu naszego układu. Więc widzimy, że mamy tutaj bardzo ładną symetrię, która z całą pewnością nam pomoże w życiu. Widzimy, że mamy pręt wychylony o kąt alfa i takie wychylenie będzie korespondowało pewnemu kątowi θ, o jaki nam się wygięły przewody łączące pręt z sufitem. Skoro chcemy wyznaczyć ruch wahadła, no to nie unikniemy rozpisania sił. Także zapiszmy siły, jakie działają w tym układzie. Na szczęście są to tylko trzy siły. Będzie to siła grawitacji, którą możemy przyczepić do środka naszego pręta, do jego środka masy. Narysujemy również siłę naprężenia nici, do której przyczepiony jest pręt. I tutaj, tak jak wspominałem, układ jest symetryczny, w związku z tym skupimy się tylko i wyłącznie na tej nici bliżej nas, żeby nie robić zbytniego bałaganu na rysunku. Tą siłę naprężenia będziemy mogli rozbić na dwie składowe. Na składową pionową n cosinus theta oraz na składową poziomą n sinus theta. Ponieważ w wyniku małych drgań to wahadło nie powinno nam się zbytnio podnosić, znaczy zakładamy, że małe drgania oznaczają, że drgamy w jednej płaszczyźnie, nie podnosimy się w związku z tymi drganiami, to n cosinus theta będzie musiało równoważyć połowę siły grawitacji. Dlaczego połowę siły grawitacji? No bo mamy dwa sznurki, które będą symetrycznie podtrzymywały nasz pręt. Siła n sinus theta to będzie ta niezrównoważona siła, która będzie doprowadzała do skręcania się układu, do tych drgań. Dostajemy zatem układ dwóch równań z dwoma niewiadomymi. Poradzimy sobie z tym bardzo łatwo. Widzimy, że z górnego równania możemy wyznaczyć siłę n, którą wstawimy do dolnego równania. Czyli dostajemy wzorek mówiący, że siła F będzie równa 1/2 mg razy tangens kąta theta. No ale kąt theta jest bardzo mały. W związku z tym, zgodnie z przybliżeniem małych kątów, tangens kąta theta może być zapisany jako kąt theta. To jest praktycznie to samo. Tangens theta, theta. Możesz zobaczyć również, że pojawił się tutaj znak minus. Ten znak minus bierze się z faktu, że siła F będzie dążyła do powrócenia układu do położenia równowagi. Czyli jeżeli wychylamy się o kąt alfa zgodnie ze wskazówkami, z ruchem wskazówek zegara, to siła F będzie działała przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, będzie usiłowała nas skręcić przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Zaraz zapiszemy sobie moment siły i jeszcze dokładniej to zobaczymy. Natomiast zanim to zrobimy, możemy się zorientować, że istnieje pewien problem. Nasza siła F zależy od kąta θ, a w treści zadania zdefiniowali nam kąt alfa, więc pewnie wolelibyśmy używać kąta alfa we wzorach. No ale możemy się domyślić, że kąt alfa i kąt θ są ze sobą jakoś powiązane i teraz spróbujemy znaleźć ten związek.
Narysujmy sobie ten trójkąt. Widzimy, że jeden jego bok będzie miał długość L, drugi będzie miał długość L, natomiast trzeci, czerwony, będzie miał długość θL. Skąd to wiemy? Ponieważ możemy potraktować ten bok jako łuk okręgu o promieniu L i o małym kącie θ. Znowu, w przybliżeniu małych kątów ten odcinek będzie miał identyczną długość co łuk okręgu. Czyli z jednej strony czerwony bok możemy zapisać jako θL. No ale jesteśmy w stanie wskazać jeszcze jeden trójkąt, który zawiera czerwony bok. Narysujmy sobie ten trójkąt. On będzie miał dwa boki o długości L drugich, każdy. No i czerwony bok możemy zapisać jako alfa razy L drugich, znowu traktując czerwony bok jako łuk okręgu. No ale w obu tych trójkątach czerwony bok to jest dokładnie to samo, czyli θL możemy zapisać jako alfa L drugich, a stąd wnioskujemy, że kąt alfa jest dwukrotnością kąta θ. I właśnie tej informacji poszukiwaliśmy, właśnie tego potrzebowaliśmy, żeby zapisać siłę F w języku kąta alfa. Wychodzi na to, że F to się równa minus mg alfa czwartych. Wyposażeni w tą wiedzę możemy zapisać w końcu moment siły działający na pręt. I tutaj chciałbym, żebyśmy byli bardzo uważni, ponieważ moment siły składa się z kilku elementów. Mamy mg alfa czwartych, czyli to jest właśnie ta siła, która działa na nasz pręt. Mamy L drugich. L drugich to jest, jak się pewnie domyślasz, ramię siły, długość odcinka prowadzącego od osi obrotu do punktu przyłożenia siły. A ten współczynnik 2 wynika z faktu, że mamy dwie siły, które ze sobą współpracują w celu przekręcenia pręta z powrotem do położenia równowagi. No dobrze, jeżeli sobie ten wzór uprościmy, to dostajemy wyrażenie M to się równa mgl czwartych razy kąt alfa. Skoro nam tak dobrze idzie, zapiszmy moment siły zgodnie z drugą zasadą dynamiki Newtona dla ruchu obrotowego jako moment bezwładności razy przyspieszenie kątowe. Teraz ten moment bezwładności możemy zapisać jako 1/12 ml kwadrat, no bo mamy pręt, który obraca się wokół własnej osi symetrii. Tutaj już widzimy, jakie przekształcenie możemy zrobić, żeby wyznaczyć epsilon. Epsilon równa się minus 3g na L razy kąt alfa. No właśnie, epsilon, czyli przyspieszenie kątowe, jest wprost proporcjonalne do wychylenia, do kąta wychylenia. No to jest dokładnie charakterystyka ruchu harmonicznego. A w ruchu harmonicznym, jak wiemy, przyspieszenie kątowe może być zapisane jako minus omega kwadrat razy alfa, gdzie omega, omega 0 tutaj, to jest częstość drgań. Dokładnie taki sam wzór na pewno kojarzysz w przypadku wahadła matematycznego, czy na przykład w przypadku sprężyny. W przypadku sprężyny przyspieszenie to jest właśnie minus omega 0 kwadrat razy wychylenie sprężyny. No to tutaj mamy dokładnie taki sam wzorek.
I to omega 0 będziemy w stanie wyznaczyć. Omega 0 równa się po prostu pierwiastek z 3g na L. No i to jest wzór, który nawet przypomina częstość drgań w wahadle matematycznym, prawda? Tylko mamy tutaj ekstra trójkę pod pierwiastkiem. Dlaczego chcieliśmy tak bardzo wyznaczyć tą częstość? No bo znamy wzór na ruch harmoniczny, znamy wzór na wychylenie w ruchu harmonicznym oraz możemy policzyć pochodną tego wzoru i wyznaczyć prędkość w ruchu harmonicznym. Możemy policzyć jeszcze jedną pochodną i wyznaczyć przyspieszenie w ruchu harmonicznym. Także mamy taki komplet trzech wzorków, które jeżeli połączymy z omegą 0, z częstością drgań, to wiemy wszystko o tym ruchu harmonicznym. No i to jest właśnie to, czego szukaliśmy. To jest ten ruch wahadła torsyjnego, który był pierwszym elementem naszego rozwiązania. Kiedy już mamy ten ruch wyznaczony, możemy spróbować wyznaczyć strumień pola magnetycznego. No i to jest kolejny moment, kiedy będziemy musieli pokombinować troszeczkę z naszą wyobraźnią przestrzenną. Żeby policzyć ten strumień pola, to będziemy musieli zrzutować pole powierzchni naszego obwodu, nasz obwód, na płaszczyznę prostopadłą do pola magnetycznego. Znowu, no nie będzie to zbyt proste, także spróbujemy sobie pomóc jakimś rysunkiem. Tak się składa, że te dwie płaszczyzny, które narysowaliśmy na samym początku rozwiązywania zadania, są właśnie prostopadłe do linii pola magnetycznego. Także rzut obwodu na płaszczyznę prostopadłą do pola magnetycznego to jest dokładnie pole tego oznaczonego trójkąta tutaj, no i tutaj na drugiej płaszczyźnie. To może nie być do końca jasne z tego rysunku trójwymiarowego. Myślę, że prościej byłoby nam spojrzeć na sytuację dwuwymiarową, to znaczy spojrzymy dokładnie z kierunku, z którego przychodzi do nas pole magnetyczne. W takiej sytuacji zobaczymy, że te dwa punkty zaczepienia naszych przewodów pokryją się. Będą widoczne teraz jako jeden. Jeden jest schowany za drugim. Ta niebieska linka, no to jest dokładnie ta linka. Natomiast ta linka to jest ta linka. Czerwona podstawa trójkąta, jak się domyślasz, no to jest oczywiście droga, jaką pokonały oba końce naszego pręta. Czyli rzut naszego obwodu na płaszczyznę prostopadłą do pola magnetycznego jest trójkątem. Jest trójkątem o kącie 2θ i bokach L, L oraz θL. Czyli zobacz, tutaj znowu korzystamy z przybliżenia małych kątów, bo w przybliżeniu małych kątów ta długość jest pomijalnie mała, a to możemy potraktować jako łuk okręgu. To czerwone pole powierzchni jednej połówki trójkąta może być zapisane jako L θ, podstawa, razy L wysokość, razy 1 druga. No i takich trójkątów mamy dwa. Stąd właśnie ten wzorek na pole powierzchni. Dwójki nam się skrócą i dostajemy wzór na pole powierzchni L kwadrat θ. Znowu, nie chcemy zbytnio kąta θ, wolimy kąt alfa. W związku z tym zapiszemy sobie θ jako alfa drugich i dostaniemy wzorek na pole powierzchni 1 druga L kwadrat razy alfa. Kiedy już jesteśmy wyposażeni w to zrzutowane pole powierzchni naszego obwodu na płaszczyznę prostopadłą do pola magnetycznego, strasznie skomplikowana nazwa, ale mam nadzieję, że za mną nadążasz, to jesteśmy w stanie wyznaczyć strumień pola magnetycznego. I ten strumień pola magnetycznego to jest po prostu S razy B, czyli dostajemy taki wzorek. Jak widzimy, kąt alfa zmienia się w czasie. W związku z tym sam strumień pola magnetycznego również będzie zmieniał się w czasie. No i to jest to, czego spodziewaliśmy się od początku. To tutaj właśnie upatrywaliśmy się przyczyny pojawienia się w naszym układzie siły elektromotorycznej. Skorzystajmy zatem z prawa Faradaya i spróbujmy wyznaczyć tą siłę elektromotoryczną. Mamy do policzenia pochodną strumienia pola magnetycznego. Widzimy, że 1 druga L kwadrat B to są stałe, które możemy wyciągnąć przed pochodną. W pochodnej zostanie nam po prostu kąt alfa. Pochodna kąta alfa po czasie to jest nic innego jak prędkość kątowa. A wzór na prędkość kątową szczęśliwie mamy zapisany. On jest w tym miejscu. Czyli siła elektromotoryczna zależy od czasu zgodnie z takim wzorkiem. 1 druga L kwadrat B razy alfa 0, ta amplituda początkowego wychylenia, razy omega 0 kwadrat, przepraszam, razy omega 0 razy sinus omega 0 t. No dobrze, no ale powiedzieliśmy sobie, że napięcie na kondensatorze będzie równe maksymalnej wartości siły elektromotorycznej, jaka się wyindukuje w tym układzie. Maksymalna wartość siły elektromotorycznej, jaka się wyindukuje w układzie, pojawi nam się wtedy, kiedy sinus omega 0t będzie równy 1. Czyli epsilon max może być zapisane jako 1 druga L kwadrat B alfa 0 omega 0. No i to jest właśnie nasze napięcie na kondensatorze, to jest to, czego poszukiwaliśmy. To teraz już do pełni szczęścia wystarczy, że podstawimy za omega 0 to, co sobie policzyliśmy wcześniej i dostajemy taki wzorek. Tutaj już tylko parę estetycznych przekształceń doprowadzi nas do ostatecznego wzorku takiej pięknej postaci. I to jest koniec naszego zadania. Także podsumujmy sobie, co musieliśmy wiedzieć, aby być w stanie je rozwiązać. W pierwszej kolejności ustaliliśmy, w jaki sposób zachowuje się dioda. Ustaliliśmy, że dioda przepuszcza prąd w jednym kierunku i uniemożliwia jego przepływ w drugim kierunku. W związku z tym zauważyliśmy, że kondensator może się tylko i wyłącznie ładować. Nie może się rozładowywać. Wytężyliśmy muskuły naszej wyobraźni przestrzennej i wyznaczyliśmy częstość drgań wahadła torsyjnego. I aby wyznaczyć tą częstość drgań, w szczególności musieliśmy znaleźć związek pomiędzy kątem θ i alfa. Następnie zapisaliśmy równania na ruch wahadła, na ruch harmoniczny. Następnie policzyliśmy strumień pola magnetycznego i ostatecznie skorzystaliśmy z prawa Faradaya, aby domknąć całe rozumowanie. Podsumowując, powiedziałbym, że to zadanie matematycznie było najprostsze ze wszystkich zadań teoretycznych z tegorocznej olimpiady, z 74. Olimpiady Fizycznej. Nie oznacza to wcale, że to zadanie było najprostsze, najprostsze, ponieważ tutaj pojawiło się dużo koncepcji, które często sprawiają problemy.
Musieliśmy przede wszystkim wykazać się tą wyobraźnią przestrzenną, która umożliwiłaby nam wyznaczenie częstości drgań wahadła torsyjnego oraz policzenie strumienia pola magnetycznego. Ponadto musieliśmy załapać, na czym polega rola diody w tym układzie. Chociaż zadania właśnie z taką diodą połączoną z kondensatorem pojawiały się całkiem często na olimpiadzie fizycznej. Powiedziałbym, że fizycznie to zadanie było najciekawsze ze wszystkich tegorocznych zadań, jednak matematycznie raczej proste. Mam nadzieję przynajmniej, że tak teraz uważasz po obejrzeniu tego filmiku i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Do zobaczenia.